Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam opowiedzieć o moim podejściu do ruchu w ciąży i do tego, jak ja staram się aktywność fizyczną w ciąży utrzymać. Dodam, że mam już półtorarocznego synka i pracuję na pełen etat cały czas, także wplatanie jakiejkolwiek aktywności fizycznej w już tak zajęty plan dnia jest ciężkie, ale możliwe i tym chciałam się z Wami podzielić. Oprócz samego ruchu chciałam Wam też opowiedzieć o takich pokrewnych tematach i pierwszym z nich będzie chiropraktor, czyli kręgarz albo osteopata po polsku i to, jak on może pomóc w ciąży. I kolejna rzecz to jest spinning babies, to jest taka metoda zapoczątkowana przez pewną położną jakiś czas temu, która również w ciąży jest bardzo pomocna i wiąże się właśnie z ruchem. To będzie tak naprawdę taka miniseria filmików, dlatego że następny filmik, który planuję, będzie na temat mojego podejścia do zdrowego odżywiania w ciąży. I już Was serdecznie zapraszam na ten filmik, dlatego że nie zamierzam tam mówić o tym, że oczywiście trzeba jeść warzywa, owoce, nie pić alkoholu, nie jeść, nie wiem, sushi albo <laughs> takich oczywistych rzeczy, o których wszyscy wiemy, tylko o takich mniej oczywistych rzeczach, jak cholina, jak zapotrzebowanie na proteiny w ciąży, selen, dużo takich ciekawych składników, o których się aż tak dużo nie mówi, a które są naprawdę pomocne. Wracając do ruchu i do tego, o czym chciałam mówić dzisiaj. Oczywiście zanim zaczniecie cokolwiek robić w kontekście aktywności fizycznej, sprawdźcie ze swoim lekarzem, czy nie macie żadnego podłoża medycznego, które Wam to uniemożliwia. No i jak to jest z tą siłownią? Wiem, że zdania są podzielone. Jedni mówią, żeby chodzić na siłownię, bo każdy ruch jest dobry w ciąży. Inni mówią, żeby chodzić tylko na takie typowe ciążowe zajęcia albo stosować bardzo lekki wysiłek fizyczny. Myślę, że każdy musi to ustalić ze swoim lekarzem i robić tak, jak jemu pasuje. Mi chodzenie na siłownię pasuje. Ja generalnie chodzę dość regularnie na siłownię. Przed ciążą chodziłam przez dość długi czas na takie zajęcia body pump. Też o tym mówiłam w tym filmiku o moim pierwszym trymestrze. Oczywiście nie robię wszystkiego dokładnie w taki sam sposób, jak robiłam przed ciążą, bo na przykład te zajęcia, na które ja chodzę, to są zajęcia ze sztangą. Robię dużo mniejsze obciążenia. Niektóre powtórzenia omijam, jak muszę sobie odpocząć, bo się zasapałam, napić wody czy coś w tym stylu. Czasami jest mi bardzo niewygodnie, żeby się zwlec z ławeczki i na przykład przerzucić na pompki i nie zdążam tego zrobić, zanim te pompki się już skończą, także robię sobie w tym czasie coś innego. Generalnie parę takich modyfikacji ważnych, które przeczytałam w wielu źródłach i też rozmawiałam o tym z moim lekarzem, to są takie, żeby nie robić nic, co powoduje, że długo jesteśmy w pozycji poziomej. Czyli na przykład jak robię sobie sztangę na klatkę albo na triceps i muszę leżeć na ławeczce, to wrzucam sobie jeden więcej podnośnik i mam tą ławeczkę w skosie. I tak też mi powiedział instruktor na siłowni.
Nie robię brzuszków. Brzuszki są złe w ciąży i mogą spowodować coś wręcz odwrotnego niż chcemy, żeby spowodowały. Jest takie coś, co się nazywa diastasis recti. To jest taka przypadłość, gdzie rozchodzą nam się mięśnie brzucha. To się dzieje bardzo często w ciąży, no dlatego, że po prostu rośnie nam brzuch i normalnie te mięśnie są na mniejszej powierzchni. Czasami jest to bardzo ekstremalne i bardzo ciężko jest wrócić do swojego normalnego stanu. I są pewne ruchy funkcyjne i pewne ćwiczenia, na przykład brzuszki, które mogą to powiększyć i pogorszyć. Dlatego ja brzuszków nie robię. Jedna modyfikacja, którą ja sobie sama wprowadziłam w moich ćwiczeniach, na temat której też są zdania podzielone, to są przysiady. Przysiady są generalnie dobre, ale mi nie służą przysiady w bardzo szerokim rozkroku. Jak ja robię przysiady, to muszę mieć wąsko nogi, bo inaczej boli mnie kość łonowa. Kość łonowa bolała mnie też w pierwszej ciąży, szczególnie pod koniec i zauważyłam, że właśnie jak robię jakieś takie szerokie przysiady, to mnie boli. I druga rzecz, która powoduje, że mnie ta kość łonowa boli, to jest to, jak robię wykroki. Wykroki to jest właśnie kolejna taka dyskusyjna rzecz, bo dużo się mówi, że one pomagają w ciąży, pomagają w porodzie, wzmacniają te mięśnie, które trzeba, ale w moim przypadku, jak ja robię za dużo wykroków, szczególnie z obciążeniem albo nie daj Boże z jakimiś podskokami, których nie robię w ciąży już za bardzo na tym etapie, one też powodują, że boli mnie ta kość łonowa. Żeby nie było, to ja nie jestem jakimś bardzo zagorzałym fanem siłowni. Ja staram się chodzić na siłownię na pewno raz w tygodniu, czasem dwa. I oprócz tego codziennie staram się przynajmniej z pół godziny spacerować. To mi służy podwójnie. Raz dodatkowy wysiłek fizyczny, a dwa, ja po prostu bardzo lubię się w pracy zresetować i wyjść sobie tak w połowie dnia, w czasie lunchu i po prostu się przewietrzyć na pół godziny. Jak oczywiście mam jakieś tam spotkania, jestem mega zajęta, no to czasem mi się zdarza tego nie robić, ale generalnie wychodzę codziennie na pół godziny.
I to jest jeszcze bardzo fajny kanał na YouTubie, takiej Lucy. Ona jest trenerką fitnessu i ma bardzo dużo takich krótkich, 7, 10, 15, 20-minutowych workoutów do domu, gdzie nie potrzeba żadnego wyposażenia, żadnych przyrządów. Używa się tylko i wyłącznie własnego ciała na bardzo małym kawałku podłogi i ona ma ponad 1 milion subskrybentów.
Inne rzeczy, które zaczęłam robić w drugim trymestrze ciąży, to są takie rzeczy, które ja wierzę, że pomogą mi lepiej się czuć w ciąży i mieć trochę łatwiejszy poród. Poza wysiłkiem fizycznym, tą moją tam siłownią czy spacerami, zaczęłam chodzić znowu do chiropraktora. Chiropraktor to jest chyba kręgarz po polsku albo osteopata, właśnie nie jestem pewna, które z tych dwóch. W każdym razie, tam gdzie ja chodzę, to jest taka sama babka dokładnie, do której chodziłam w pierwszej ciąży. Ona jest certyfikowana w tak zwanej technice Webster i to jest specjalna technika, która uczy tego chiropraktora, jak ustawić brzuch, gdzie tam nacisnąć, co sprawdzić.
Tak żeby wspomagać dobre, prawidłowe ułożenie główką w dół dziecka
I tutaj jest, słuchajcie, taki artykuł z PubMedu. PubMed to jest taka baza danych, wyszukiwarka artykułów medycznych albo biomedycznych, która jest utrzymywana przez Amerykańską Narodową Bibliotekę Medyczną i Narodowy Instytut Zdrowia, także bardzo rzetelne źródło. I było takie badanie przeprowadzone, które jest tutaj przytoczone w tej publikacji dokładnie, gdzie dzięki tej technice Webstera udało się odwrócić źle ułożone dziecko 92% badanych kobiet. To było małe badanie, ale i tak wydaje mi się, że to jest to imponujący wynik. Nie znaczy to oczywiście, że jak ktoś nie będzie chodził do chiropraktora, to będzie miał źle ułożone dziecko, ale ja zawsze zakładam, że lepiej dmuchać na zimne i przy okazji wiem, że osoba, która jest szkolona w tej technice, na pewno nie zrobi mi nic negatywnego, a przy okazji pomoże.
z takimi typowymi ciążowymi dolegliwościami, bólami tam, gdzie one się typowo w czasie ciąży pojawiają. Ja generalnie czuję się dobrze, mnie nic jakoś tam specjalnie nie boli, ale czasem czuję na przykład w krzyżu, albo tak naprawdę jeszcze niżej, pod lędźwiami, że coś tam mam tak jakoś krzywo, że z jednej strony na przykład coś mnie ciągnie i jak pójdę do tej chiropraktorki, to jak ona mi tam postrzyka, poprzestawia, to od razu mi jest lepiej. Pamiętam, że w pierwszej ciąży, na późniejszych etapach, jeszcze w tej chwili nie, jak ten brzuch jest już większy, to tak samo miałam z żebrami, że za każdym razem z którejś strony jakoś tak się bardziej spięta czułam. I też jak do niej chodziłam, to potem jak wychodziłam, to było mi dużo, dużo lepiej. Moje dziecko było ułożone główką w dół w pierwszej ciąży. Nie wiem, na ile ten chiropraktor pomógł, ale na pewno nie przeszkodził, także w tej ciąży kontynuuję chodzenie do mojej chiropraktorki w dalszym ciągu. I osobiście bardzo polecam. Podobną rzeczą w tym samym temacie, w temacie ustawienia dziecka do porodu dobrze i w temacie generalnego lepszego samopoczucia, jest taka strona Spinning Babies. To jest strona położnej, która opracowała taki cały program ćwiczeń i pozycji, które pomagają właśnie mamom w ciąży. I jedna z moich ulubionych pozycji, która za każdym razem jak się czuję taka ciężka, jak mi tam ten brzuch ciąży i naciska wszędzie, która zawsze, zawsze mi pomaga i przynosi ulgę, to jest taka pozycja inwersji.
Nie śmiejcie się, wiem, że wygląda to komicznie, ale mi to naprawdę pomaga, naprawdę odciąża brzuch. I ta strona Spinning Babies zaleca to robić raz dziennie, tak przez około 30 sekund. Oczywiście sprawdźcie ze swoim lekarzem, czy nie macie żadnych przeciwwskazań, ale generalnie chodzi tutaj o to, żeby mieć ręce niżej niż kolana i tak jakby stanąć na głowie. I to pozwala odciążyć te wszystkie więzadła i ścięgna, które normalnie utrzymują brzuch w pozycji pionowej.
Tam jest sporo na temat właśnie co zrobić, jak macie dziecko w pozycji nóżkami w dół na pewnym etapie ciąży i generalnie jak siadać, jak spać, jak leżeć, jak się poruszać w ciąży, żeby to całe ustawienie wszystkiego było ok.
Ja pracuję na pełen etat i pracuję w biurze, dlatego generalnie problemem moim jest to, że ja dużo siedzę. Jak ja sobie staram się pomagać z tym siedzeniem cały czas, to raz, że mam stojące biurko w pracy, znaczy takie, które można albo stać, albo siedzieć, ono się podnosi, więc ja sobie lubię zmieniać pozycję w ciągu dnia, czasem sobie trochę postoję, czasem sobie trochę posiedzę. Jak pracuję z domu, bo też pracuję z domu przynajmniej 2 dni w tygodniu, to lubię sobie siedzieć na przykład na piłce takiej dużej do jogi, czy tam do jakiegoś sportu, czy do porodu, jak zwał, tak zwał. Też według tej strony Spinning Babies to właśnie siedzenie na piłce pomaga otworzyć miednicę i trzymać miednicę właśnie w takiej dobrej pozycji, która potem pomaga przy porodzie. Podobno najgorszą pozycją w czasie ciąży jest takie leżenie do tyłu odchylonym na kanapie. Może się to wydać wygodne, ale ja powiem szczerze, że osobiście tej pozycji nie lubię w ciąży, bo mam wrażenie, że ten brzuch mi jakby tak ciśnie na wszystko, co jest pod nim, nie wiem, na jakieś inne narządy, na płuce, ja jakoś mi się nawet ciężko oddycha w tej pozycji. Więc generalnie jak leżę na kanapie, to leżę na boku, albo sobie właśnie siedzę na piłce, tak żeby mieć równo nogi w takim lekkim rozkroku i żeby być lekko pochylonym do przodu. <laughs> Dziękujemy bardzo za oglądanie i już Was zapraszam z góry na następny filmik o tym zdrowym odżywianiu. Komentujcie, jak Wy utrzymujecie formę w ciąży i generalnie co robicie, żeby się dobrze czuć, bo to głównie o to chodzi, a nie żeby tam jakąś formę szlifować. Tu pomachaj, pomachaj, zobacz. Pa, pa! <laughs> Dziękuję, ale marutka. No dobrze, to biegaj sobie, tak?